Czy duże modele językowe są otwarte? Opowiem krótko o nowych modelach Gemma trzy od Google. Na końcu podam sposób na ich przetestowanie. Jak już wiemy, OpenAI jest otwarte tylko z nazwy. Ich modele są nadal wielką tajemnicą. Jednak inni dostawcy, mimo braku słów kluczy w nazwie, starają się nieco bardziej rozwijać otwarte środowiska naukowe. Taki Google właśnie dziś, dwunastego marca, ogłosił dostęp do otwartych modeli z rodziny Gemma, uczonych w podobny sposób jak rodzina Gemini. Dostawca chwali się, że ich modele mogą być uruchamiane na pojedynczych kartach graficznych. Jest to możliwe po prostu przez ich rozmiar, ponieważ największy model ma tylko dwadzieścia siedem miliardów parametrów. Taki DeepSeek R jeden ma ich sześćset siedemdziesiąt jeden miliardów. Według Google największy model Gemma trzy plasuje się w swoich odpowiedziach między wnioskującym DeepSeek R jeden a klasycznym DeepSeek V trzy, będąc lepszym od O trzy Mini. Niestety nie istnieje aplikacja ani strona do korzystania z tych modeli jako chatbotów, ponieważ są one udostępnione w innych celach. Jednak jeśli chcemy zobaczyć ich możliwości, to pod tym linkiem możemy uruchomić model w Google A I Studio. Wystarczy w tym miejscu zmienić model na Gemma trzy i już możemy przetestować możliwości nowych otwartych modeli od Google. Chcesz wiedzieć więcej? Obserwuj mnie po wiedzę o A I.